Za dwanaście dni mam urodziny, w bani codziennie rozkminy o tym, jaki mogłem być i jak mogłem siebie zadziwić. Już pora minęła, by śnić, już pora na realne czyny. Ale nigdy nie będę udawał nikogo, bo wiem, że lepiej być prawdziwy. W tym świecie, gdzie już wszyscy kłamią, szczerym można być tylko na niby. Naiwne nadzieje, że wszystko to fikcja, gdy krzyczysz i nikt cię nie słyszy. Ty stoisz i nikt cię nie widzi. W tym mieście, gdzie nie możesz ufać nikomu, nie istnieje poczucie winy. Sorry mała, że cię ranię, ale nigdy nie chciałem tak żyć. Nigdy nie chciałem rozkminiać po nocach, ja nigdy nie chciałem tu być. A znowu tu wchodzi mi w banie się wkuwa jak śruba, ja wypuszczę diament z tych płyt. Żaden nie zastąpi mnie już na zawsze, bo nigdy nie będzie tak pięknie jak my. Ty mała ćpunko, ty wiesz co ja czuję, już nie kontaktuję, już nie chcę być kimś. Co by powiedział kiedyś mały Piotrek, jakby zobaczył, kim stałem się dziś. Od zawsze krzyczałem jebać się rapie, dopadła mnie karma, bo w głowie mam syf. Pamiętam czasy, jak byłem szczęśliwy po prostu, nie musiałem pić. Zbrać mnie do grobu, mamie wybuduję dom. Wymyśliłem sobie krainę, gdzie na środku zawsze już stoi mój tron. Pamiętam te czasy, w których to brak kasy na zawsze wyprzedzał o krok. Teraz nie wiem, w którą stronę mam pójść i którą mam wybrać ze stron. Ja nigdy nie mogę się bać, już po burzy wychodzi słońce. Zawsze. Nigdy nie mogę ćpać, bo jeśli zacznę, to nie skończę. Znasz mnie? Nigdy nie będę tak samo szczęśliwy, dziś wyrzucam to, co mam w sercu. Nigdy nie mogę się zmienić, zmieniłem marzenia, chcę tylko rodziny, nie merców. Szczęście znalazłem w całkiem innym miejscu. Kiedyś dam je miliony mojemu synowi, dam miliony wersów. Naprawdę miliony, tysiące niezamkniętych spraw, by je naprawiać za późno, bez sensu. Zaraz mam dwadzieścia dwa lata, kończy się praca, najwyższa pora już zarobić z talentu. Bo za dwanaście dni mam urodziny, w bani codziennie rozkminy o tym, jaki mogłem być i jak mogłem siebie zadziwić. Już pora minęła, by śnić, już pora na realne czyny. Ale nigdy nie będę udawał nikogo, bo wiem, że lepiej być prawdziwy. W tym świecie, gdzie już wszyscy kłamią, szczerym można być tylko na niby. Naiwne nadzieje, że wszystko to fikcja, gdy krzyczysz i nikt cię nie słyszy. Ty stoisz i nikt cię nie widzi. W tym mieście, gdzie nie możesz ufać nikomu, nie istnieje poczucie winy.
No nie mogę.
A uśmiechnąć ci się?
No uśmiechnij mi się. Jo. <laughs> Piotruś, chodź tu do mnie.